Cześć, z tej strony Krzysiek i witam wszystkich bardzo serdecznie w tym króciutkim odcinku informacyjnym odnośnie Margonem. Sprawa wygląda tak, że zauważyłem, że sporo z Was robi postacie na nie tym świecie, co trzeba. Myślałem, że musi być jakiś problem, a nie, że po prostu nie zauważyliście i okazało się, że jest. To mi zwróciło uwagę, że ktoś w komentarzu napisał, że nie może utworzyć postaci na Zorzy. I chodzi o to, że pierwsza postać, jak rejestrujecie się z tego mojego linka, nie może być utworzona na Zorzy. Macie podane tylko te chyba najnowsze światy. E, A więc jak już utworzycie tą postać, no tutaj macie oczywiście standardowe logowanie. E, Klikacie konfiguracja, tutaj będziecie mieli zakładkę moje postacie. No i dodaj nową postać, będziecie musieli po prostu stworzyć nową na świecie Zorza. Możecie zobaczyć, tutaj klikacie, wybieracie sobie nick i możecie wybrać świat Zorza. Dobra, ten odcinek to wiadomo taki na szybko. E, Prawdopodobnie go usunę tam po dwudziestu czterech godzinach albo po czterdziestu ośmiu. To tylko taka informacja dla tych, co popełnili błąd i chcieliby się poprawić, bo, bo ja gram tylko na Zorzy, mówię. No i cóż, widzimy się w następnym odcinku. Nie wiem, czy to będzie z Tibi, czy to z Margonem, ale może dzisiaj też, a może jutro. Zobaczymy. Dobra, trzymajcie się, cześć.